Dobrze, Brzoskwinko. Masz 10 sekund, aby zakwalifikować się na wystawę psów w Littleton. Gotowa? Start! O, pokonałaś wszystkie przeszkody! Świetnie, Brzoskwinko! Jaki był jej czas, Shani?
Niecałe 10 sekund! Właśnie zakwalifikowała się do pokazu!
Tak! Zasłużyłaś na nagrodę, Brzoskwinko!
Brzoskwinka przeszła długą drogę, odkąd zaczęłyście trenować. <laughs> Dobra robota, Polly.
<laughs> Dzięki, Shani. Brzoskwinka i ja naprawdę dużo nauczyłyśmy się przez ostatnie kilka miesięcy.
Myślałaś, by zostać profesjonalną trenerką zwierząt?
O, kocham zwierzęta. Wystarczy być spokojnym i opanowanym. Polly Pocket. Profesjonalna trenerka zwierząt. Całkiem ładnie to brzmi.
Szkolenie psów to jedno, szkolenie kotów to inna historia. Myślisz, że nauczyłabyś mojego kota chętnie się przytulać? <laughs>
<laughs> Sprawię, że kapitan Obżarciuszek nie będzie chciał zejść mi z rąk.
Czerwony alarm! Alarm w mini-świecie!
Co się dzieje, Lila?
Właśnie sprzątałam klatkę Bonity, gdy znalazłam to!
Ha? O, niniejszym zapraszamy do domku na drzewie na mini-światową paradę zwierząt. Aby do nas dołączyć, wyślij odcisk łapki.
Myślałam, że któraś z was próbuje zrobić mi jakiś dowcip.
Lepiej to sprawdzić. Dowiedzmy się, czemu ktoś to wysłał. Brzoskwinko, podaj łapę. Dobrze, my zajmiemy się resztą. Wracaj do domu. Dalej. Brzoskwinko, nie! Nie! Brzoskwinko! Wracaj!
O,
Dziewczyny, trzeba ją złapać. Po drugiej stronie portalu może być mini świat pełen zaginionych zwierząt.
a ich rodziny mogą ich nigdy nie odnaleźć. Chyba że...
Je uratujemy! W stylu bohaterek mini-świata!
Mini moc! To istny raj dla zwierząt.
Bonita byłaby zachwycona!
Jakbym słyszała kapitana Obżarciuszka. To jest kapitan Obżarciuszek! Obżarciuszku, nie możesz przebywać sam w miniświecie! Chodź tu natychmiast! Jak tylko go znajdę, zapiszemy się na szkolenie do Polly. Kapitanie Obżarciuszku! Wracaj!
O, Brzoskwinko, gdzie jesteś? Brzoskwinko, zejdź proszę, chodź już!
Ona chyba nie chce cię słuchać.
O nie! Ona wie, że ja tak łatwo się nie poddaję. Już do ciebie idę, psinko! Hej, kudłate maluchy! Spokojnie, jestem przyjaciółką. Chciałam tylko pójść do brzoskwinki. Stop! Siad! Zostań! Zostań! Proszę! Stanowczość jest kluczem, Polly. Pokaż tym zwierzętom, kto rządzi.
Uhu!
Kto tu jest?
Zarządzam tym domkiem na drzewie. A ty jesteś Polly Pocket, mm? Zamiast rozkazywać tym zwierzętom, myślałaś, żeby zapytać je, czego potrzebują?
Nie, chyba nie.
Tak właśnie sądziłam. Hu? Hu, hu! Hu!
Potrafisz mówić?
Oczywiście. Jak wszystkie stworzenia. Po prostu nie mówimy w waszym języku.
Chciałabym móc rozmawiać ze zwierzętami. Wtedy dowiedziałabym się, czemu kapitan Obżarciuszek tak bardzo lubi być sam.
Ty masz swoją przestrzeń, zwierzęta swoją. Skoro o tym mowa, to prywatna impreza. Ludziom wstęp wzbroniony.
Czyli to ty ją organizujesz. <laughs> Ale dlaczego bez ludzi?
Ach, bo zwierzęta muszą odpocząć. Kochamy nasze rodziny i domy, ale czasem musimy się zrelaksować i pobawić się tak, jak tego chcemy. Ludzie każą przestrzegać tak wielu zasad. Jedz to, nie jedz tego, goń to, nie gryź tego, chodź tu, tam ci nie wolno. Ach, ajajaj, jakie to męczące.
Rzeczywiście możesz mieć rację.
O, teraz żałuję, że nie pozwoliłam Bonicie tu przyjść.
Nigdy nie myślałam o tym z perspektywy kapitana Obżarciuszka.
Mhm. Zwierzęta są wspaniałymi przyjaciółmi i słuchaczami.
Tak.
Towarzyszą wam w dobrych chwilach i złych. Czasami jednak lepiej, gdy ludzie przestają do nas mówić, a zaczynają nas uważnie słuchać.
Wow, Sowo, rzeczywiście jesteś tak mądra, jak mówią legendy.
Mam na imię Pierzaste Skrzydło.
Brzoskwinko, to ja. Porozmawiamy. O, czy zraniłam twoje uczucia, gdy wcześniej kazałam ci iść do domu? Chciałam, żebyś była bezpieczna. Przepraszam, że cię uraziłam. O, <laughs> dzięki, maleńka. Od tej chwili poświęcimy więcej czasu, by robić to, co ty chcesz, a nie tylko to, co ja. Ha? <laughs>
Drodzy goście domku na drzewie, pora rozpocząć paradę pupili.
Maxi przemiana!
Dzisiejszy dzień był dla mnie i Obżarciuszka prawdziwym przełomem. Okazuje się, że koty potrzebują więcej czasu dla siebie.
A co z tobą, Polly?
Tak!
Wciąż chcesz zostać trenerką zwierząt?
Chyba niezupełnie. Okazuje się, że trenowanie zwierząt to nie tylko szkolenie, to również wsłuchiwanie się w potrzeby pupila. Więc póki co poświęcę więcej czasu na słuchanie brzoskwinki. I co ty na to, maleńka? <laughs>
Dobrze, Shani, skup się. Nauczysz się robić sushi i zaliczysz ten szkolny projekt na piątkę z plusem. Najpierw nori, prościzna, odrobina ryżu. Najlepszy tuńczyk, jaki znalazłam, zawijamy w bambusową matę i... O, znowu to samo. O nie, już tu są!
Hej, Shani, twoja mama nas wpuściła. Jak sobie radzisz z projektem o kulturze Japonii?
I kiedy spróbujemy twojego domowego sushi? Zafundowałam sobie dzisiaj porządny trening, więc proteiny dobrze mi zrobią.
Ech, mój projekt to porażka. Robię tak fatalne sushi, że powinnam przeprosić tuńczyka.
Pierwszy raz widzę takie sushi.
A to dopiero twoja pierwsza próba.
Czwarta.
Czwarta, pierwsza, co za różnica.
Czytałam przepisy, oglądałam filmiki. Nawet śniłam o tym, jak robię sushi. Ale jak je robię, czuję się, jakby ciążyła na mnie klątwa. <laughs> To jest projekt o japońskiej kulturze. Ale serwując sushi, które tak wygląda, obrażam wszystko, z czym japońska kultura się wiąże. Sushi powinno wyrażać precyzję, pełną szczegółowość, perfekcję. Musi być idealne.
Może ten kot ma jakieś wskazówki. Krótka przerwa na pewno dobrze ci zrobi.
I spójrz, ten kot je sushi.
O.
To na pewno nie przypadek.
To chyba dobry znak. Dobrze, pora się zmienić w mini-bohaterki!
Tak! Mini moc!
Kwitnące drzewa wiśni, ramen, sushi! Moim zdaniem ten mini-świat wywodzi się z Japonii. Ta figurka to manekineko, zapraszający kot. Podobno przynosi szczęście.
Naprawdę je przynosi! Ile tu wspaniałych stoisk z jedzeniem! Tylko wszystkie wyglądają na zamknięte. O, ten automat nas uratuje! <laughs> Chwila, nie mam przy sobie gotówki.
Nie będzie ci potrzebna.
O, dziękuję.
Nie ma za co. Mam na imię Sakura, czyli kwiat wiśni.
Jestem Lila.
Polly!
Shani!
To miejsce jest przepiękne!
O, arigato! Dziś zakwitły drzewa wiśni. Już od jutra goście ze wszystkich mini-światów zaczną się tu spotykać, aby świętować Hanami.
Hanami to podziwianie kwiatów. To jakby festiwal kwitnącej wiśni. Czas, gdy ludzie gromadzą się pod drzewami wiśni na piknikach, grają w gry i celebrują nadejście wiosny.
Zgadza się.
Uwielbiamy takie zabawy!
Wszyscy je uwielbiają, a raczej będą, jeśli zdążymy na czas.
Tak!
Potrzebujemy poczęstunku dla gości. W przeszłości moi rodzice robili sushi, ja ramen, a moje rodzeństwo napoje i desery. W tym roku pomyślałam, że wszystkim zajmę się sama, aby dać odpocząć mojej rodzinie. Ale wygląda na to, że nie podołam trzem stanowiskom naraz.
Wiesz, możemy ci pomóc.
Serio? Moje bohaterki! Jedna z was przygotuje ramen, druga dango, a trzecia sushi. Ja będę was wspierać.
Hej, to dla ciebie świetna szansa, żeby podszkolić się w robieniu sushi.
Robiłaś już kiedyś sushi?
Raczej je knociłam. Mój ryż się kleił, a rolki się rozpadały. To chyba jakaś klątwa.
Zawrzyjmy umowę. Pomóż mi, a ja nauczę cię, jak przygotować najlepsze sushi na świecie.
Jeśli jakimś cudem uda mi się je przygotować, będę mogła zabrać trochę do domu.
Brzmi uczciwie. Mamy umowę. Dobrze, zaprowadzę Lilę i Polly do kuchni. Shani, ty powinnaś usiąść pod drzewem wiśni. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i oczyść umysł. Zrelaksowana zrobisz lepsze sushi.
Jak rozpoznać, że ramen jest gotowy?
Makaron powinien być sprężysty, ale nie za miękki. Często go próbuj, aby mieć pewność.
Mam podjadać podczas gotowania?
<laughs>
Super!
Dodałam maczy w proszku, aby uzyskać zielone ciasto oraz kwiatów wiśni, by wyszło różowe.
Wspaniałe kolory, Polly. A teraz podziel ciasto na mniejsze kulki przed gotowaniem.
Już się robi.
Shani, jesteś gotowa złamać klątwę?
Hej! Wow, ten ryż jest taki jędrny i kleisty. Ale wcześniej trzymałam się tego samego przepisu, więc czemu nigdy mi taki nie wyszedł?
A jakiego ryżu używałaś?
Tego z naszej spiżarni. A co?
To pewnie był ryż długoziarnisty. Do sushi potrzeba ryżu krótkoziarnistego, ponieważ zawiera on więcej skrobi.
A skrobia jest lepka, jasne! Ach, mój tuńczyk wyglądał inaczej, gdy wyjmowałam go z puszki.
Nigdy nie dodawaj tuńczyka z puszki! Jest przecież przetworzony, a nie świeży. Potrzebujesz odpowiedniego gatunku tuńczyka. Im świeższy, tym lepszy. Skoro mamy już przygotowane składniki, pora je wreszcie zrolować.
Ja? O nie, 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 nie. Ty zrób to pierwsza. To jeszcze nie jest mój poziom.
Shani, korzystałaś z dobrego przepisu, ale ze złych składników. Teraz masz właściwe. Śmiało!
Ech. Miałaś rację! Nie ciążyła na mnie klątwa! Dziękuję, Sakuro.
Zostało nam jeszcze dużo pracy.
Pachnie zupełnie jak w kuchni mojej mamy, Lila. Idealny kolor, kolejność, rozmiar i kształt Hanami Dango, Polly.
Nie wierzę! Shani, ty to zrobiłaś?
Z dużą pomocą Sakury.
Jestem pod wrażeniem. I znowu zgłodniałam, pomimo że cały dzień podjadałam ramen.
Nim zjawią się goście z innych miniświatów, chciałabym wam powiedzieć, że moja rodzina będzie bardzo dumna, że podtrzymujemy tradycję. Hontoni arigato. A teraz pora rozpocząć festiwal!
Maxi przemiana! Spójrzcie tylko na te pyszności!
I co, ciąży na tobie klątwa?
To już przeszłość. Nauka przyrządzania sushi była wyzwaniem i wiele razy mi się nie powiodło. Teraz już wiem, że każde niepowodzenie było szansą na naukę. Jedynym sposobem, aby się czegoś nauczyć, to być wytrwałym i próbować. Dzięki, że mnie motywowałyście. Dobrze, więc kto pomoże mi teraz podrzucić to do szkoły?
Dzięki za odwiedziny, Lila. Zwykle spędzam urodziny tak samo jak inne dni. Trenuję i trenuję.
Ha, nie w tym roku. Każdy zasługuje na relaks w urodziny. I na tort. I na imprezę. O, i życzenie. Tadam!
O, Lila! Ty to zrobiłaś?
<laughs> Nie sama. Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego!
Nikt nigdy nie zrobił mi niespodzianki urodzinowej.
O, a to przecież dopiero początek atrakcji.
Zaplanowałyśmy dla ciebie imprezo przygodo niespodziankę. Wszystko dzięki Lili.
Dziękuję.
Ten dzień będzie wprost idealny. Dobrze, teraz obejrzyj prezent.
Wspaniale, tort jednorożec, ale czy jest jadalny?
Niezupełnie.
To portal do mini świata!
Serio? Ale od kogo?
Od naszej dobrej przyjaciółki Ruby. Wspomniałam jej, że urządzamy ci przyjęcie i przysłała to. Co ty na to? Przesada? Czy jest okej?
Lila, to chyba najmilsza rzecz, jaką ktokolwiek dla mnie kiedykolwiek zrobił. Jestem najszczęśliwszą solenizantką w Littleton. Więc jak się tam dostaniemy?
<laughs> Otwórz górną warstwę.
Wow!
Pora rozpocząć imprezkę!
Mini moc!
Witaj w urodzinowym świecie!
Ło, tort jednorożec w tym świecie jest dużo większy. Ekstra.
Wiesz, co jeszcze jest ekstra w tym miniświecie? Magia!
O jakiej magii mówisz?
By otworzyć dom zabaw, musimy wyrecytować solenizantce urodzinową przysięgę. Dużo szczęścia i cudownych dni!
I cudownych dni!
To okrzyk na twą cześć!
Tańce, łakocie, gry i jednorożec? Znaczy, od czego mam zacząć?
<laughs> Niczym nie musisz się martwić. Mam idealny plan imprezy. <laughs> Zaczniemy od górnej warstwy, następnie przejdziemy do środkowej, a potem na parkiet. Bankiet zostawimy na koniec.
Okej, możemy tak zrobić.
Czy chciałabyś zacząć od czegoś innego?
Nie jesteście ciekawe, jakie cukierki są w środku tej piniaty?
Piniata jest zwykle raczej środkowym punktem programu niż początkowym.
Ale to twoje urodziny, Bella, więc ty decydujesz, prawda, Lila?
Racja, możemy improwizować.
Tak! Chodźmy po cukierki! Juhu! <laughs>
Wszystko dobrze?
Tak, po prostu chciałam tylko, żeby to były jej najlepsze urodziny. Miałam tyle planów i myślałam, że wszystkim się spodobają.
Moc jednorożca! Czas na cukierki!
Spójrz, jak Bella świetnie się bawi. To już są jej najlepsze urodziny. Nie zaplanujesz wszystkiego. Postaraj się cieszyć chwilą.
No wiem, wiem. Postaram się.
I tak trzymaj. Chodźmy.
Widziałyście, jak jednorożka rozbiła piniatę? To prawdziwa siłaczka. I mamy te pyszne cukierki!
To słodko.
<laughs> Z tymi cukierkami pewnie chcemy zaczekać, zanim zjemy babeczki.
Po co czekać? Proponuję zjeść wszystkie łakocie naraz i spalić kalorie na parkiecie.
To brzmi jak szalona zabawa!
Idealnie!
Niepotrzebnie tyle zjadłyśmy.
O wiele bardziej chce mi się spać niż tańczyć.
<laughs> Trzeba było zaczekać, zanim zjemy babeczki.
Ból brzucha i nadmiar cukru to największe fizyczne wyzwanie.
Ech, skoro tak mówisz.
Spójrzcie, ona zasnęła.
Ja chyba też się zdrzemnę.
O nie! Może nie musimy działać zgodnie z moim planem, ale przecież nie przybyłyśmy do miniświata, aby spać na parkiecie. Och, już chyba wiem, jak was obudzić. Jeśli głośna muzyka na nikogo nie działa, to nie mam innego wyjścia. O, liczę, że mi wybaczycie. Zimny prysznic za 3, 2, 1,5, 1!
Śpię? Ja nie śpię!
Ale zimno!
Polewanie nas zimną wodą to część twojego planu?
Nie! Musiałam improwizować.
To było mega! Co dalej?
Co tylko chcesz, solenizantko.
Nadal nie wierzę, że zrobiłaś to wszystko dla mnie, Lila.
O, wybacz, że wcześniej tak naciskałam. Czasami tak bardzo chcę, aby wszystko było idealne, że... O, daje się ponieść i przez to perfekcja bywa wrogiem zabawy.
Nie naciskałaś aż tak bardzo, chociaż troszkę byłaś markotna.
To prawda. Wszystko dobrze?
Po prostu, zanim się zaprzyjaźniłyśmy, obchodziłam urodziny samotnie. Starałam się udawać twardą, jakbym nie dbała o przyjęcia i prezenty, ale co roku siedziałam sama w swoim pokoju i marzyłam, że za rok będę świętować z przyjaciółmi. Pierwszy raz moje życzenie się spełniło. Dziękuję.
Od tego są przyjaciele.
Próba, próba, raz, dwa, trzy. O, hej, zestaw do karaoke działa.
Niestety jakość dźwięku z tego mikrofonu nie jest do końca idealna.
I lista piosenek jest dość ograniczona.
A, nie szkodzi. <laughs> Nie musi być idealnie, byśmy się dobrze bawiły.
Nie, po prostu musi być głośno!
Dobrze. Przed wami debiutująca w swoje urodziny jako muzyczna supergwiazda. Oto nasza wspaniała solenizantka Bella!
Brawo, Bella!
Chciałabym zadedykować tę piosenkę moim przyjaciółkom. Polly, Shani, Jednorożce i oczywiście Lili. Sprawiłyście, że moje urodziny w miniświecie będą niezapomniane. Jesteście moimi bohaterkami!
<laughs> Jest tu mały nieporządek, ale może znajdziemy odpowiedni dodatek do twojego stroju na bal. Trochę poszperam.
Dzięki za pomoc, Polly.
<laughs> Miło mi, że o nią poprosiłaś. W sprawach mody zazwyczaj doradza Lila.
Lila ma wspaniały styl, ale jej rady nie zawsze są praktyczne. Wysokie obcasy są dla mnie zbyt wyrafinowane. Mój styl jest mniej odważny.
<laughs> Rozumiem. Hej, a co ty na to?
<gasps> Są idealne!
Wow, te kolczyki ci pasują. Jeśli ci się podobają, zatrzymaj je.
Są przepiękne. Dzięki, Polly. Może lepiej nie mów o tym, Lili. Nie chcę zranić jej uczuć.
Na pewno chcesz trzymać to w tajemnicy?
Powiem jej, gdy będę gotowa, ale jeszcze nie teraz.
Rozumiem. Póki co Lila nie musi o tym wiedzieć.
O czym nie muszę wiedzieć?
O niczym.
Przecież wyraźnie słyszałam, gdy wchodziłam. Co to za tajemnica?
To nic takiego. Serio.
Przyjaźnimy się. Mówimy sobie o wszystkim. Co chciałybyście przede mną ukryć? Czy to dotyczy mnie?
Nie, żebym chciała zmienić temat, ale sądząc po tym jednorożcu, chyba czeka nas misja w mini-świecie.
Że też pojawił się teraz. A może tylko odwracacie moją uwagę? Patrzcie, to zwykłe puzderko. O!
Lila, każdy może mieć tajemnicę, nawet przyjaciółki. A teraz zostawmy to i ruszajmy na misję do mini-świata.
Zgoda, ale tylko dlatego, że jest szansa na spotkanie jednorożca.
Mini-moc! Wow! Wow, spójrzcie tylko. O, to są chyba największe grzyby, jakie w życiu widziałam.
I jeszcze te ogromne motyle! Jeśli w jakimś miniświecie są jednorożce, to na pewno tutaj.
Nie widzę żadnych jednorożców.
Dziewczyny, może troszeczkę się rozejrzymy, zanim stwierdzimy, że na pewno ich tutaj nie ma.
Wygląda jak stajnia kucyków. O, witaj! Wszystko dobrze?
Polly, Lila, Shani, jesteście!
Księżniczka Rain! Szmat czasu.
To prawda. Wybaczcie, że niepokoję, ale potrzebuję pomocy, a nie wiedziałam, kogo poprosić.
Pomożemy ci. Co się dzieje?
Moje jednorożce zaginęły! Biedactwa! Na pewno je zamknęłam, zanim poszłam łapać motyle, ale gdy wróciłam, wrota stajni były otwarte, a jednorożce zniknęły!
Więc jednak są jednorożce w tym miniświecie. <laughs> Znajdziemy je.
Często zdarza im się znikać?
Nie, nigdy!
Czy ktoś mógł je ukraść?
Wątpię, aby ktoś je zabrał, chociaż nie wiem, czemu miałyby chcieć uciec. Opiekuję się nimi od źrebaka. Jesteśmy rodziną.
A może miały sekret, o którym nie wiesz?
A może chciały pobyć chwilę same?
Były same. Poszłam łapać motyle, gdy zaginęły.
Gdzie łapałaś te motyle?
O tam, niedaleko.
Nie słyszałaś, by przechodziły?
Właśnie nie. Ta część lasu jest cicha. Słychać nawet krople rosy, a kopyta robią przecież większy hałas.
Więc musimy pójść w tę stronę. Skoro ich nie słyszałaś, wykluczamy tę drogę i pójdziemy inną.
Wow, Lila, twój zmysł detektywa naprawdę dziś się ujawnił.
Tak, lubię historie o śledztwach. Skradzione buty, zaginione zwierzęta, zdrady przyjaciółek. Dużo się uczę.
Ech, Lila chyba nadal jest zła z powodu tej tajemnicy.
Może po prostu jej wytłumaczę.
Nie, powinnaś to zrobić, gdy będziesz gotowa, gdy znajdziesz słowa.
No wiem, ale sekret był po to, żeby Lila nie wzięła tego do siebie. Teraz, gdy o nim wie, to bierze to do siebie jeszcze bardziej. Więc jaki sens ma ta tajemnica? Zaczynam myśleć, że sekrety tylko powodują problemy.
Chyba masz rację.
Coś znalazłam! Ślady kopyt. Dwa różne rozmiary. To by się zgadzało.
To są ślady moich jednorożców.
Więc idźmy za tropem! Ech, zatoczyłyśmy wielkie koło, a tutaj ślady się urywają. Ach, trzeba poszukać innych wskazówek.
Chyba wiem, gdzie mogą być. To magiczne drzwi do nocnych równin. Gdy w tym lesie jest zawsze błękitne niebo i tęcze, tam niebo zawsze jest gwiaździste. Osobiście wolę tęcze. Jednorożce, jakim sposobem udało wam się tam dostać? Wyjdźcie, proszę!
Zdaje się, że drzemały.
A, chyba łatwiej jest uciąć sobie drzemkę pod gwiazdami niż pod błękitnym niebem i tęczą.
Ale my zawsze śpimy pod tęczami.
Dlatego uciekłyście ze stajni i wystraszyłyście księżniczkę?
O, moje maleństwa! Naprawdę wolicie spać pod gwiazdami? Czy uciekłyście dlatego, że ja wolę spać pod tęczami, a wy nie chciałyście zranić moich uczuć? O, nie szkodzi, że macie sekrety. Ale nie uciekajcie już, proszę.
Maxi przemiana!
Lila, co do sekretu...
Ach, naprawdę się zdenerwowałam. Wiem, że chciałaś coś ukryć, by chronić moje uczucia, ale wiedz, że poradzę sobie z prawdą. Nie będę zła. Więc o co chodziło?
No, możliwe, że poprosiłam Polly o modową radę zamiast ciebie.
Co? O, wybaczcie, nie mogłam się powstrzymać. <laughs> Więc co takiego doradziła ci Polly?
Złote kolczyki? Co o nich myślisz, Lila?
Jako modowa ekspertka myślę, że Polly udziela naprawdę świetnych rad. Chodźcie tu. <laughs>